Cześć i czołem, witajcie w ostatnim filmie przed przerwą wakacyjną. Postanowiłem, że jeszcze wyskoczę dosłownie na chwilę po pracy, posiedzieć chwilę w lesie i przygotować sobie coś do jedzonka, a przy okazji też pokazać Wam nowe nabytki z Chin, bo <laughs> jakoś tak wyszło, że zainstalowałem znowu aplikację AliExpress, była tam jakaś wakacyjna czy też letnia wyprzedaż. No i postanowiłem wypróbować opcję szybkiej dostawy. Coś tam sobie zamówiłem i rzeczywiście muszę potwierdzić, że w ciągu około 10 dni towary dotarły do automatu DHL-u, bo była taka opcja, więc zamówiłem do automatu DHL. I to są dwa nożyki. Ciekawostką jest tym, że jeden z nich jest całkiem markowy, bo to jest Sanrenmu. Drugi jest takim, powiedzmy, klonem jednej lub nawet dwóch znanych marek. I to też jest w pewien sposób markowy nóż chiński. Ciekawostką jest to, że oba kosztowały po 50 zł z jakimiś tam drobnymi groszami. Także myślę, że tanio. Pytanie, czy za tą taniość dostałem coś porządnego, czy raczej coś, co się do niczego nie nadaje. O tym za chwilę. No i nabyłem też jeszcze taką podkładkę pod kuchenkę. Ponoć jest niepalna, ale mam tutaj pewne wątpliwości, bo ta podkładka nie ma żadnego atestu, nie ma żadnego znaku europejskiego, w ogóle nie ma nic, żadnej metki nawet. Więc mam pewne obawy, czy to w ogóle będzie działało, ale przygotowałem sobie bezpieczne miejsce, także nawet jeżeli to nie będzie zbyt skuteczne, to i tak nic się tutaj nie stanie. Słabo naostrzona krawędź. Nie. Muszę wziąć coś innego.
Druga nowość Sanrenmu. Kolejny nożyk za 50 zł. I przyznacie, że prezentuje się całkiem nieźle. Slip joint ze stali Sandvik 12C27. Bardzo przyzwoita stal, ciągle jeszcze używana przez wielu producentów. Bardzo dobrze wykonany slip joint. Wszystko jest tu pięknie spasowane. Jest klips. Sprężyna chodzi bardzo przyjemnie, z lekkim oporem, nie za dużym, ale fajnie się to prezentuje. Nóż jest wygodny i bardzo ostry na start. Także idealny do przygotowania jakiegoś jedzonka. Robimy. Także trzeba się uwijać do garnka trochę tłuszczu. To jest olej z oliwą. Składniki jak na leczo po prostu. Nie ukrywajmy, że będzie to coś innego. Będzie to leczo. Fajnie, że mam kiełbasę na samym dole. Jest. Czy uda mi się zdjąć flaka? Jeżeli mi się nie uda, to uda się. Dobra, bez tych farfocli. Teraz już potrzebuję to podsmażać. Cebula. No latają tu samoloty. Mam nadzieję, że nie dostrzegą dymu, który tutaj generuje. Nóż jest bardzo ostry. Bardzo fajnie się nim kroi właśnie cebulkę i inne warzywa. No oczywiście w takich warunkach jak te nie będę się tutaj za bardzo wysilał. W drobną kosteczkę po prostu to z grubsza pokroję i smażymy. Lecimy z kolejnymi składnikami. Papryka. Jak to mi ktoś kiedyś zwrócił uwagę, że źle akcentuję słowo papryka. Więc papryka. Druga papryka. No ale chyba nie cała tym razem.
No i oczywiście cukinia musi być. I znowu nożem się nie łupie, tylko się przeciąga. Ale po co ja mam przeciągać, jeżeli ten nóż jest tak ostry, że wystarczy nacisnąć i przecina warzywo jak masełko. Dobrze, no robi się trochę nerwowo. Ogień się mocno rozhajcował. Widzę, że pomidor mi się rozkwasił, więc nie będę go obierał ze skórki, tylko po prostu, no właśnie, pokroję go razem ze skórką, bo on musi dać nam trochę tego soku. Co jeszcze? Boczniaki i takie oto chińskie grzybki. Shimeji, tak one się chyba nazywają. Dają trochę smaku umami. I to już wszystkie składniki. Jeszcze będę przyprawiał. Spod tej maty wydobywa się dym, czy para wodna? Chyba dym. Nie wiem, co tam się dzieje pod spodem. Kuchenka jest oczywiście rozpalona. No zobaczymy. Zobaczymy na końcu. No grzybki mi wypadają. Wygląda to trochę chaotycznie, ale nie martwcie się, wszystko będzie dobrze. Za chwilę to osiądzie i będzie elegancko. Także teraz sobie przyprawimy sól, pieprz, papryka ostra i odrobina tymianku. Miała być odrobina. Przydałaby się pokrywka, ale nie zabrałem. Nic nie szkodzi, to zaraz wszystko się ładnie nam poukłada. Pomidory się rozpuszczą, stworzą sos. No niestety będę miał te skórki, ale mówi się trudno. Dobra. Myślę, że 5 minut i będzie gotowe.
No i leczo gotowe. Tak naprawdę, jeżeli jesteście ogarnięci i wiecie, co macie zrobić, to 10 minut i macie gotowy obiad. Może być warzywny, może być też mięsny. Ja dodałem tutaj kiełbasę chorizo, więc jest tu trochę mięsa, ale równie dobrze można to zrobić całkowicie wegetariańsko. Jest tu sporo warzyw, są grzyby. Dobre chorizo. Świetne są te grzybki. One są naprawdę smaczne, aczkolwiek jak się je kupuje, na przykład w Biedronce są, to mają taki zapach starych grzybów. Czasem jak pieczarki długo leżą, to śmierdzą takimi starymi skarpetkami. I zastanawiam się, czy to jest ich naturalna cecha, czy rzeczywiście są po prostu stare. Nie wiem. Nigdy nie miałem do czynienia ze świeżymi, ale jak się je już podsmaży i ugotuje, to są świetne i nie śmierdzą. Ogień w kuchence się dopala. Jak tylko to ostygnie, to przejdziemy do maty i zobaczymy, jak wygląda pod właśnie kuchenką. A co do tych dwóch noży za 50 zł, przypominam, no to ten Slip Joint Sanrenmu, rewelacja, polecam każdemu. Świetny kształt, bardzo wygodny do krojenia, do obierania warzyw. Taki domowy pomocnik, czy też wręcz kuchenny nożyk. Bardzo dobrze naostrzony, podkreślam. Przyjechał bardzo ostry, golenie nóg bez problemu. Także zdecydowanie wart nawet więcej niż 50 zł. Jak tylko gdzieś taki wypatrzycie, to serdecznie polecam. Zresztą Sanrenmu to jest uznana firma i tutaj raczej nikt nie ma wątpliwości co do jakości produkowanych przez nich noży. A też nie jest taką firmą, która podkrada wzory, z tego co kojarzę. Ciekawe, czy da się go otworzyć jedną ręką. Ja nie potrafię. Dobra. Natomiast ten drugi klon Fallknivena czy Master Huntera, muszę przyznać, że jest to całkiem przyzwoity nóż. Dobrze wykonany. To jest full tang. Mimo że ten tang chowa się tutaj w rękojeści, to on przechodzi przez całą jej długość i tutaj od strony tak zwanej dupki widać, że jest. Tak? Jeżeli sprawdzimy magnesem, to również czuć, że tutaj przechodzi metal. Więc jest to całkiem solidna konstrukcja, grubość optymalna.
Wytrzymałości jako takie jeszcze nie testowałem. No oczywiście tam batonowanie żaden problem. Póki co nie miałem potrzeby, żeby testować jego czubek, czy się złamie, czy się wygnie. Nie ma to sensu. Natomiast bardzo wygodna rękojeść gumowa z taką fakturą w postaci plastrów miodu. Bardzo dobrze się trzyma. Nóż nie jest wcale lekki, ale nie jest też ciężki. Jest taki, że czuć go w dłoni. Próbuję znaleźć punkt wyważenia, punkt środka gdzieś tutaj. No, nie jest idealnie, ale i tak bardzo fajnie się nim działa i myślę, że nie będzie go żal, jeżeli gdzieś się go zgubi, nie wiem, jeżeli ktoś jest wędkarzem, to na rybach, jeżeli ktoś pływa na kajaku czy na łódce i gdzieś tam po drodze robi sobie posiłki i też gdzieś ten nóż mu wpadnie do wody i się zgubi, no to nie będzie żal. <laughs> Na pewno mniej niż oryginalnego Fallknivena. No tylko problem z tą pochewką, więc jeżeli macie coś zastępczego, co pasuje do tego noża, to zdecydowanie jestem skłonny go polecić. Za 50 zł na pewno. Dobra, kończę jeść i czas trochę poleżeć. Chwila prawdy, jak to wygląda pod kuchenką. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Zobaczcie. Biała plama się zrobiła. Co gorsza, pod spodem jest wypalony fragment ziemi. Także temperatura była tak wysoka, że latają dzisiaj strasznie. Temperatura była tak wysoka, że zobaczcie, spaliło tutaj ten kwadratowy obszar ziemi. To trzeba będzie zalać wodą. Można by spróbować jeszcze złożyć to na pół, ale wtedy obszar będzie już bardzo mały. Może tak, może wtedy nie, ta temperatura nie przejdzie przez te cztery warstwy. Dziwnie to wygląda. Jeszcze nie wiem, czy to mi się do czegoś przyda. Dajcie znać, czy używacie. Ja póki co jestem sceptyczny.
Nawet się takie ładne zrobiło, białe. Jak wspomniałem na początku, to będzie ostatni film przed przerwą wakacyjną. No i czas chyba zdradzić, gdzie te wakacje w tym roku. A w tym roku jest co ogłaszać, bo będą to 3 tygodnie we Francji, a konkretnie na południu tego kraju. Liczę, że będzie dużo, naprawdę dużo się działo, dużo do oglądania, dużo do zwiedzania, dużo do podziwiania. No i też wrócę do Was ze sporą liczbą nowych filmów, bo myślę, że ta seria może mieć więcej odcinków niż ostatnia seria z Chorwacji. Nie zagłębiając się w różnego rodzaju wątpliwości, pytania, niepokoje, obawy, raczej jestem nastawiony optymistycznie. Wierzę, że wszystko się uda, że nie będzie żadnych problemów. No i zobaczymy się za mniej więcej miesiąc, bo myślę, że tyle ta przerwa potrwa. Może ciut dłużej, a może ciut krócej. Zobaczymy, jak uda się to wszystko zorganizować i czy po powrocie będę w stanie od razu zasiąść do montowania filmów. Trzymajcie kciuki, a ja też trzymam kciuki za wasze wakacje. Dajcie znać pod filmem, dokąd się wybieracie, jakie plany i kiedy, bo warto się dzielić dobrymi informacjami. To tyle na dziś. Do zobaczenia po wyjeździe wakacyjnym. Oczywiście to nie będzie koniec wakacji, jeszcze będą filmy z wakacji z innych części Europy, a może bardziej Polski. Zobaczymy. W każdym razie będzie to ten najdłuższy wyjazd. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego.